Siemanko ludzie
Nie, jeszcze nie. Ojo, siemanko.
z tej strony. Witam was na kolejnym kanale. Będziemy dzisiaj grać
Na, na jakim kanale, na, na kolejnym odcinku.
i, i dzisiaj gramy sobie w tatą dle jaja.
Nie, nie jękaj, że się.
Będziemy grać w tatą dle jaja.
Wymyśliliśmy taką nazwę dla takiej gry.
No bo nie wiem, jak się ona nazywa, a tam właśnie codziennie strzelamy w jaja. No wiecie co są, co tą, co tam są jaja, no to właśnie tak nazwaliśmy, bo zawsze tam strzelam i właśnie przegrałem. Nacisnę teraz broń. Okej, ale wam coś pokażę. Właśnie ja zbieram na ten łuk.
Który?
Ten.
Przecież go już mamy.
No to ten.
Znajdź, znajdź jakiś fajny łuk, z którym fajnie będziesz wyglądać.
Albo ten. Ten, ten.
Boże, głupio.
Ten.
Boże, jak... Tym chyba najlepiej.
Ten.
Wow. I jakim zdaniem myślisz, pokaż?
A, no, a może tym?
No.
No, patrz, nie mamy chyba tyle gwiazd.
To są levele.
Dobra, wymodłem, wytupić, już wymyślałem.
Jo.
Jo, ho, ho.
Dzisiaj raczej w Craftsmacraftowym nie pogramy.
No, no może. Podlałem.
To Adaś gra z mojego telefonu. Nie, i on zawsze gra na moim telefonie. W ogóle mi nie pozwala nawet go dotknąć.
O tej, ale ja dlam sobie w auta. Pokażę trzy. Napiszcie w komentarzach, czy znacie tą grę.
Boże.
Patrzcie, te auta. A ci dwa legendy, czy umiecie grać, no więc. Podamy dzisiaj też, dajmy już dla jaja, no, walkę. Teraz jeszcze teraz będziemy dać w auta, na tą co ci dwa legendy zaczynam. Narobiłem to. O tej jadę. Jadę. Ty to nie auto, no i znów się walnąłem.
Naprawiamy, naprawiamy.
I naprawiam auto. A mam, mam wam pokazać, gdzie, gdzie jest lotnisko, gdzie jest bardzo dużo lamp, stoczni,
Pętl.
pętli. Nie, gdzie ja jadę? Tulce.
Tu jest tamtą stronę lotnisko było.
To muszę, muszę cofać, bo tam było lotnisko.
Święty, gdzie ty cofasz? No i stamtąd.
A nie.
Muszę sobie naprawić.
Adaś ma problem z jechaniem.
Okej, patrzcie. Tam są tacie tunele. Napiszcie w komentarzach, czy, czy już widzieliście tacie tunele.
Ale oni chyba nie grają w tą grę.
No grają. Na pewno grają. Sobie tak tam. No i jadę do tych tunelów. Okej, patrzcie. Muszę sobie zniszczyć właśnie a.
Jak chcecie zobaczyć grę na komputerze, to piszcie w komentarzach. Oczywiście, przecież pojedziemy do Antka, no i nagramy wam odcinek na komputerze.
Tylko mama. Pojedziemy do naszego Turzyna, nie, nie do...
Ej, przecież my już z nim nagrywali filmik.
No ja, ja, ja właśnie my w tym pokoju jesteśmy, gdzie nadrywaliśmy, gdzie nadrywali.
Wszystkie odcinki praktycznie, tylko że ten z Dominikiem. Jak graliście w Brawl Starsa, ja grałem sobie w Minecrafta.
No a my daliśmy w Blau, w Braula, no wiecie, Brawl Stars to.
Adaś zdobył, Adaś zdobył Rose wtedy w Megaboxie.
No w Medabocie zdobyłem Lozie, Loze, Loze, a, a, a e, Dominik w ogóle nie znalazł.
<laughs> Rose. Jezu, mówił mi, że zdobył postać. On też otworzył Megaboxa i mówi, że dostał piątkę zamiast szóstki, to dostał piątkę i a nagle mu się trafiła Rosa, no i Spike.
Okej.
Czy kto to był, nie znam. Nie pamiętam tego, bo to było już chyba trzy miesiące temu, czy cztery.
O. O tej, ale teraz wam coś pokażę. Na to zawsze. Od dzisiaj o tym sobie myślałem. Wpadam do mędlota! O tej wywaliłem sobie całe auto.
No to teraz nie naprawdę.
Nie umiem sobie naprawić. O tej nie... Nie się to za, za jedną sekundę reklama.
No i pogląd można Stick z Legendycy.
Czy, e, e, na ci. Patrz, patrzcie, ja ci rozbity ten telefon.
Lubi. A to jest mój.
No, ma, mama już w domu, właśnie mama. I my mamie rozbiliśmy specjalnie, żeby to był nasz.
Jak widzieliście, do Stick War Legendycy doszedł nowy tryb.
No, nowy tryb. Ale bardzo i to bardzo, bardzo trudny.
Jezu, te dzidy są mega trudne, bo tam taki, tacy ogromne dzidy, no nie.
My, my nigdy nie.
Co to ty za grę włączyłeś? Włączaj Stick War Legendycy.
Nie, ja włączyłem ci dwa legendycy.
No to włącz jeszcze raz.
Co się stało? Patrzcie. Czy wiecie, że tacie, że taci jest obraz tej gry?
No co się tak patrzy na kamerę? No więc szkoda, że nie mamy kamery, tylko z telefonu trzy godziny nagrywać. Uuu, mamy, graj.
Patrzcie, oto jest ten level. Mamy wam pokazać.
Yy, poziomy tygodniowe.
Dwa lata temu.
A może włącz zombiaków, one są o wiele łatwiejsze niż te dzidy.
Ale patrzcie. Po, pokażę wam ten level. Te dzidy będą najtrudniejsze. Od zawsze sobie myślałam o tych dzidach, bo najtrudniejsze.
Najtrudniejsze. No, ulepszaj, kurde.
A nie mówię, że taki hełm doszedł do tej gry?
A on już był.
Nie. Okej, pokażę wam. O, to myślicie o tym sobie zawsze zapamiętać. Nub, nub, ale no to super nawet, ale no babu dojeździ to nawet nie...
Ua! Ej, co się tu... Boże. O, my mamy golemów. Ej, a po, pokaż jeszcze raz widzom. Pokaż jeszcze raz tą wi-
Dobra, za chwilę wam pokażę. O, to będzie walka.
Ej, patrzcie na to, widzowie, co się tu dziwnego stało.
Patrzcie na to.
Ile nich jest?
No i na hita mi pokonali.
No może lepiej nie trać golemów. Dobrze, że oni się szybko... Musimy nich rzeźbę pokonać. My nie mamy rzeźby. Oni nas nie pokonają, nie będą oni atakować. Oni w ogóle atakować nie będą. Ale epic, patrz. Oni mają rzeźbę, my nie mamy posągu. Oni mają posąg. Oni nas nie będą atakować.
No, no patrzcie. Na nich armia. O to nigdy o tym sobie nie myślicie.
Zobaczcie od razu. Dupa.
Czarodziej. Od razu no i znowu dupa. Patrzcie. Czarodziej, łucznicy, dwa czarodzieje, dzidy mocne. Musimy sobie, sobie kupić tak najwięcej łuczników. Popatrzcie, ile oni mają łuczników.
Boże święty, czarodzieja lepiej sobie kup.
Dobra. A to nie, nie mo, można kupić sobie to pani.
Zostały nam dwie minuty.
Zostały nam dwie minuty, nagrywamy. Bo my to nagrywamy na telefonie dość.
Zobacz. dziewięć minut, a my mamy do jedenaście szesnaście sekund.
Um, o, na razie mamy sześćdziesiąt jeden procent.
No nagramy jeszcze jeden odcinek dzisiaj. Bo jak taki krótki, to dzisiaj jeszcze jeden odcinek. Mama poszła z Wiką do lasu, a więc będziemy mogli nawet trzy odcinki nagrać dzisiaj.
Nawet pięć, albo sześć, albo siedem, albo osiem.
Boże, czarodzieja masz kupić.
No, ale ja sobie tyle odcinków, tyle uczniów, ile oni.
A oni mają ile czarodziejów, bo ja tu na kamerę niewyraźnie widzę. Jak chcecie, żeby nagraliśmy rapa.
A wiesz, że oni mnie na hita zestrzelą? Bo tu?
No ja właśnie wiem. Patrzę. Uhu. Ej, on idzie załatwił w sekundę.
A, a czy pa, patrz na...
Adaś, jeszcze minuta.
A patrz na nich miecze, ten pa, patrz na, na nich miecze, patrz.
Adaś, jeszcze została minuta, serio. Zostało jeszcze nam prawie, zostało nam jeszcze szesnaście sekund prawie. Zostało nam szesnaście sekund. No to my was chyba już w tym odcinku żegnamy. E, widzimy się jeszcze dzisiaj w kolejnym odcinku.